Witajcie kartomaniacy na kanale Football Cards Poland. Dzisiaj przedostatnia część z otwierania boksa numer 4 z Ekstraklasy starszej edycji 12-13. Rozbieramy dzisiaj kolejnych 6 saszetek. Nadzieje na mistrza już w nas spłonęły w poprzednim odcinku, gdzie trafiliśmy z trzeciego mistrza z tego boksa, ale zobaczymy. Może coś fajnego wpadnie. Teraz bazóweczki. Maciek Korzym z Korony, Michał Mak z GKS-u Bełchatów, Radek Sobolewski, Gwiazda z Wisły Kraków, Rafał Grodzicki, Śląsk Wrocław, Emil Noll, Pogoń Szczecin, Sebastian Dudek, Widzew Łódź. Druga saszetka. Znowu bazowo. Tym razem będzie to Jovanowicz z Korony, Waldek Sobota, Gwiazda ze Śląska, Przemek Oziębała, Górnik Zabrze, Maciej Małkowski, Zagłębie Lubin, obecnie GKS Bełchatów, Ivica Vrdoljak, Legia Warszawa, Adrian Sikora, Piast Gliwice. Kolejne bazóweczki i kolejna saszetka. Mamy coś specjalnego. Tomek Lisowski z Korony, Szymek Pawłowski, Zagłębie Lubin, Gwiazda, Mariusz Przybylski z Górnika Zabrze, Abes, Widzew Łódź, Haczem, Haczem, Hachem, Haczem, Abes, okej, nie wiem imię jak się wymawia tego zawodnika. Jak wiecie, to napiszcie w komentarzu.
Kirm, Wisła Kraków, Andraż Kirm. Kartą specjalną jest ulubieniec z Podbeskidzia, Piotrek Malinowski. Powtarzał się nie będę, że te napisy tutaj ciężko odczytać, ale okej, jakoś sobie daliśmy radę. Piotruś trafia do koszulki na stojaczek. Damy go tutaj, o. Niech nam kibicuje, żebyśmy coś fajnego trafili w kolejnych saszetkach. Nie muszę chyba przypominać, że jak chcecie się powymieniać na tą edycję, to piszcie albo na Facebooku, albo na YouTubie, ewentualnie na maila. Wszystko macie w opisie pod filmem. I mamy Łukasza Surmę z Lechii Gdańsk, gwiazdę, Kamila Wacławczyka z GKS-u Bełchatów, Conte Kotra, przepraszam bardzo, Dorde Kotra, Polonia Warszawa, Okaci z Widzewa Łódź, Pena z Piasta Gliwice, Cuerda Peña, Fernando Cuerda Peña, o, z Piasta Gliwice oraz Thiago Cionka z Jagiellonii Białystok. Przedostatnia saszetka. Coś specjalnego pewnie jeszcze wpadnie w tym odcinku, albo i nie, może w ostatniej saszetce. I mamy tak, Piotrka Wiśniewskiego z Lechii Gdańsk, Luisa Enriqueza z Lecha Poznań, Giokicza z Ruchu Chorzów, Żeliko Djokic, Dariusz Łatka, Podbeskidzie Bielsko-Biała, Mariusz Pawelec, Śląsk Wrocław oraz Marian Kelemen, Śląsk Wrocław, bramkarz, ok. Super. Wszystkich bramkarzy odkładamy dla jednego kolegi z Facebooka. Tak więc dostanie wszystkich bramkarzy, których trafiliśmy.
I na końcu oczywiście karta specjalna, czyli statystyka dwóch kart specjalnych na odcinek zachowana. I mamy Kubę Słowika z Jagiellonii, który też trafia do pewnego użytkownika Facebooka. Wojtek Kędziora, Gwiazda, Piast Gliwice. Peter Chriczko, Pogoń Szczecin. Adrian Rakowski, Zagłębie Lubin. Inaki Astiz, Ventura, Legia Warszawa. I bramkarz, karta specjalna. Od razu sobie przygotujemy koszulkę. Jest to zawodnik Piasta Gliwice, Szmatuła, Kuba Szmatuła. Super, bo chyba go nie mieliśmy. Tak więc fajnie. Kubuś trafia na stojaczek. Jak widzicie, z kart specjalnych trafiliśmy ulubieńca fanów i bramkarza. Zapraszam Was do następnego odcinka. Z tej strony Adam z Football Cards Poland. Dzięki za oglądanie. Cześć.